Kurczak z winiary.
Czyli
Absolutne kino. Zacznijmy od tego, że nalałem za dużo oleju. W dodatku kurczaka pokroiłem w nierówno i za grubo. Jak już przemyślałem tą sytuację, to uznałem, że to trzeba jakoś uratować. Więc wyciągnąłem kurczaka z patelni na talerz. Tam go pokroiłem na mniejsze części. Oleju trochę po prostu wylałem, bo go było za dużo. Wrzuciłem kurę znowu na patelnię z resztką oleju. Potem zacząłem robić sos.
Poczekaj, bo ona coś śmierdzi.
Ostatecznie użyłem jogurtu naturalnego. Miała być też zimna woda. To nalałem do dzbanka, co filtruje wodę, zimnej wody. I jak próbowałem ją nalać, nagle się okazało, że dzbanek też jest jakiś dziurawy i mi ta woda się lała wszędzie.
Kurwa się wylewa. Dlaczego to się wylewa? Dlaczego? Dlaczego? Skąd ty? Zajebiście, zajebiście. Robię siano, robię biznes.
Jak w końcu uznałem, że jest git, wrzuciłem makaron. Ale makaron zdążył się stać jednością, on się połączył cały i była kula makaronowa. I powstało takie coś.